Wlej do pralki, a pozbędziesz się zapachu stęchlizny, brudu i pleśni. Czysta pralka to gwarancja czystego i pachnącego prania. Ale wcale nie musisz używać silnych wybielaczy, aby pozbyć się pleśni i smrodu. Zacznij od wyczyszczenia gumowej uszczelki, na której najczęściej osadza się brud i powstaje pleśń. Wykorzystaj do tego zwykłą gąbkę kuchenną. Większość brudu zbierzesz szorstką powierzchnią gąbki. Drzwi pralki wystarczy spryskać octem. Umyj je i wytrzyj suchą ściereczką. To usunie z nich osad i kamień z wody. Szuflada pralki również wymaga uwagi, ale i miejsce na szufladę też należy wyczyścić. Ocet likwiduje zarodniki pleśni i usuwa kamień. Wystarczy chwila, by to miejsce również było czyste. Teraz weź kapsułki do zmywarki i wrzuć je do pralki. Użyj trzech, a nawet czterech kapsułek. Włóż do pralki też jakiś ręcznik lub prześcieradło. Pralka dzięki temu będzie się lepiej czyścić. Wlej do pralki dodatkowo około dwa litry wody. Żeby lepiej umyć bęben, potrzeba trochę więcej wody. Włącz specjalny program czyszczący, jeśli taki ma twoja pralka, lub normalny program z najwyższą temperaturą. Po takim praniu zobaczysz, że będzie czysta jak nigdy. W każdej szufladzie pralki są trzy przegródki, ale nie każdy wie, do czego służą. Jeden błąd może mieć wpływ na pranie. Jeśli używasz kapsułek, możliwe, że szuflady na detergenty w ogóle nie używasz. Przyjrzyj się więc swojej szufladzie w pralce. Wiesz, która przegródka do czego służy? Są w niej zawsze dwie przegródki z kreskami oraz jedna przegródka z symbolem kwiatka. Te kreski to cyfry rzymskie jeden i dwa. Do przegródki z cyfrą jeden daje się detergent do prania wstępnego. Większość osób nie włącza nigdy prania wstępnego, nie używają więc tej przegródki. Przegródka z kwiatkiem jest do płynu do płukania tkanin. Jeśli używasz płynu zmiękczającego pranie, to wlewasz go właśnie tutaj. Przegródka numer dwa jest na detergent do prania głównego. Tutaj wlewa się płyn prania lub wsypuje proszek. Ma ona dlatego dodatkową funkcję, która ułatwia używanie różnego rodzaju środka piorącego. Coraz częściej znajduje się w niej mała przegródka. Jest ona ruchoma. Kiedy używasz proszku do prania, przegródka powinna być podniesiona. Jeśli chcesz wlać płyn do prania, wtedy ta przegródka powinna zamknąć tą część z płynem. Wtedy płyn nie spłynie poza pralkę przy wysuniętej za bardzo szufladzie. Każda przegródka ma więc osobne zastosowanie. Przypatrz się swojej pralce i sprawdź, czy używasz prawidłowo przegródek w jej szufladzie.
Moja sąsiadka wkładała je do pralki, żeby nie wydobywał się z niej nieprzyjemny zapach, kiedy mieli przyjść goście. Ale ty nie musisz zapychać pralki cytrusami, żeby pozbyć się nieprzyjemnego zapachu i brudu. Jest lepszy sposób. W szufladzie pralki zawsze pozostają resztki środków piorących, których używasz. To na nich gromadzi się wiele bakterii i pleśni, które odpowiadają za brzydki zapach. Nawet duże ilości pachnących płynów go nie ukryją. To dlatego twoje pranie po wyjęciu z pralki brzydko pachnie. Oto sposób, jak to zmienić. Wyjmij szufladę z pralki i umieść ją w wystarczająco głębokim pojemniku lub zlewie. Weź kapsułkę do zmywarki i szczoteczkę do zębów. Zalej kapsułkę gorącą wodą, aby się rozpuściła i zacznij szorować. Kapsułki zawierają składniki, które skutecznie usuwają brud oraz osady mineralne. Jeżeli szuflada jest bardzo brudna, zostaw ją w tej wodzie na dłużej. Ale kapsułki mają dość silne właściwości i brud schodzi od razu. Teraz wystarczy włożyć szufladę na swoje miejsce i gotowe. Pralka i pranie będą pachnące. Odkryłam genialny trik, który odmieni twoją pralkę. Efekt cię zaskoczy. To proste, tanie i działa za każdym razem. Uszykuj gąbki kuchenne. Im więcej, tym lepiej. Zrób w nich otwory na samym środku. Ja używam lutownicy, ale możesz też zrobić dziurki nożykiem czy patykiem do szaszłyków. Przygotuj sznurek i nakładaj na niego po kolei wszystkie gąbki. Zabezpiecz koniec sznurka, aby gąbki się nie zsunęły. Włóż je do pralki i polej obficie sokiem z cytryny. Włącz pralkę bez dodatkowego detergentu i zobacz, co się stanie. Nie uwierzysz, że tak łatwo można rozwiązać problem, z którym wielu z nas się zmaga. Cytryna posiada silne właściwości odkażające i neutralizujące nieprzyjemne zapachy. Kiedy z pralki wydobywa się nieprzyjemny zapach, ten trik rozpuści brud i osady, które mogą być przyczyną tego smrodu. Pralka nie tylko zostanie odświeżona, ale także wyczyszczone zostaną gumowe uszczelki, które często zatrzymują wilgoć. Po zakończeniu prania urządzenie będzie pachniało świeżo i czysto. Śmiało możesz wyprać buty w pralce, nie musisz obawiać się, że pralka zepsuje twoje ulubione obuwie. Oszczędzisz czas, który spędzałeś na ręcznym czyszczeniu butów. Pokażę ci, jak to zrobić krok po kroku, aby twoje buty były czyste i zadbane. Najpierw weź reklamówkę, zwiń ją i włóż do pralki. Dzięki temu buty nie będą obijać się o bęben pralki. Teraz zabierz swoje ulubione brudne buty i polej je pastą do zębów. Nie obawiaj się tego kroku. Pasta do zębów doskonale czyści i usuwa plamy. Następnie włóż buty do pralki, umieszczając je obok reklamówki. Dodaj miarkę proszku do prania i wybierz program do prania delikatnego.
Po zakończeniu cyklu prania wyjmij buty i sprawdź, jak świetnie wyglądają. Pozostaw je do wyschnięcia, pamiętając, aby suszyć je z dala od bezpośredniego źródła ciepła. Dzięki temu buty zachowają swój kształt i nie ulegną uszkodzeniu. Teraz twoje buty są czyste i gotowe do noszenia. Włóż podpaskę do pralki. Będziesz ten trik stosować częściej niż ci się wydaje. Podpaska pomoże utrzymać pralkę w idealnym stanie. Weź podpaskę i wyjmij ją z opakowania. Odklej papierki ochronne i przyklej je do siebie. Teraz spryskaj podpaskę płynem do czyszczenia. Tak przygotowana podpaska jest gotowa do czyszczenia. Odchyl uszczelkę, czyli gumową część bębna, i włóż do środka podpaskę. Czynność powtórz tak, aby cała powierzchnia gumowej części bębna była pokryta podpaskami. Pozostaw je tak na godzinę, a następnie wyjmij. Zobaczysz, ile brudu zebrały w godzinę. Weź szmatkę z mikrofibry i wyczyść pozostałości na gumowej części. Nadmiar płynu zbierz ręcznikiem lub papierem. Twoja pralka jest jak nowa. Stosując ten patent masz pewność, że wnętrze pralki będzie zdezynfekowane i odświeżone. Zastosowane środki usuną również kamień oraz zabezpieczą przed ponownym jego osadzaniem. Wrzuć lód do suszarki, a zagniecenia na ubraniach znikną. Ten trik pokochają osoby, które nienawidzą prasować ubrań. Kiedy na twoich ubraniach są widoczne zagniecenia, można temu prosto zaradzić i to bez użycia żelazka. Prasowanie ubrań to dla wielu osób udręka i strata czasu. Nie chce się po prostu wyjmować deski i włączać żelazka. Ale jeśli masz w domu suszarkę czy pralko-suszarkę, to jesteś szczęściarzem. Weź swoje pogniecione ubrania, takie z widocznymi zagnieceniami. Często pojawiają się one, jeśli trzymamy ubrania złożone w szafie, a nie powieszone na wieszakach. Czasami po prostu zostawimy je w suszarce za długo. Pojawią się zagniecenia, jeśli nie wyjmiemy suchego prania od razu. Włóż do bębna trzy, a maksymalnie pięć takich rzeczy, dorzuć garść kostek lodu i włącz suszenie na około kilkanaście minut. W tym czasie wilgoć z kostek lodu zlikwiduje zagniecenia podczas pracy suszarki. Ubrania będą gładkie, bez prasowania. W zależności od materiału będziesz widział efekt od razu po wyjęciu ich z suszarki. Kilkanaście minut, a czasami tylko dziesięć, wystarczy, aby suszarka wyprasowała twoje ubrania za ciebie. A wszystko to za sprawą paru kostek lodu.